Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam Was dzisiaj w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test podkładu Soraya Plante, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak on się sprawdza, no to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Boże, powiem Wam, że jestem tak dzisiaj senna, że normalnie się aż popłakałam. Chwila, moment. Nie wiem, czy macie też tak, że jak ziewacie, to idą Wam łzy do oczu, bo ja tak mam od zawsze, odkąd pamiętam. O rany. Dzisiaj oczywiście przychodzę do Was z kolejnym testem, ale zanim do tego przejdziemy, ja teraz zmieniam trochę formułę, jeżeli chodzi o przypominanie pewnej rzeczy, to znaczy robię sobie taki mały test. Mianowicie, jeżeli jesteście zainteresowani tym, co ja tutaj tworzę na YouTubie, no to zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, a także subskrypcji na tym kanale. Robimy teraz aktualnie trzydziestodniowe daily przez cały grudzień, więc będzie tutaj na pewno ciekawie i może się polubimy. I to by było tyle z przypominajki. Teraz przejdziemy sobie do tematu głównego naszego filmiku, czyli do testu podkładu. Jest to Soraya Plante. Ma być to podkład dopasowujący się. Mam go w kolorze zero dwa Nude. Jego cena to około trzydzieści złotych i niestety jest on dostępny tylko i wyłącznie w trzech kolorach, więc ta gama jest tutaj naprawdę bardzo ograniczona. Dostaniecie go chyba w Rossmannie na sto procent, bo tam go oczywiście kupiłam wtedy na tej promocji. Myślę, że jeszcze znajdziecie go przez internet. Jak coś, to Wam oczywiście wszystko podlinkuję tutaj na dole. I według producenta jest to podkład, który dopasowuje się do koloru skóry, nadając naturalnie piękny wygląd. Zawiera roślinny zapach oraz pielęgnujące składniki z pestek słonecznika i gałązek wilczomleczu. Jest odpowiedni dla cery wrażliwej, przyjazny dla wegan i tak jak mówiłam, ma dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. Więc to tyle, ile wiemy na razie o tym podkładzie. Teraz przechodzimy do waszej ulubionej części, czyli do samego testu tego produktu i zobaczymy, jak on sprawdzi się w akcji. Oczywiście mam tutaj ostatnio moją ulubioną gąbeczkę znam, tylko zapomniałam ją zwilżyć, więc pewnie teraz będę musiała zrobić chwilową przerwę, wyjść, to zrobić i tutaj wrócić. Ale chcę wam powiedzieć właśnie, czym będę tutaj wykonywała ten makijaż. Ostatnio to jest po prostu mój hit. Jeżeli was ciekawi test właśnie tych kosmetyków z tej firmy, no to tutaj macie odnośnik, możecie sobie obejrzeć, a ja lecę tą gąbkę zwilżyć. Chwilę mnie tutaj nie było, mam już zwilżoną gąbkę, jak możecie zobaczyć, jest ona troszeczkę większa niż była wcześniej. Logiczne. I zaczynamy nasz teścik. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sam podkład, to jest on zamknięty w takiej najzwyklejszej tubeczce. Nie będę przedłużać, po prostu przejdziemy tutaj do aplikacji. Sama jego konsystencja jest taka dosyć gęsta, kolor wydaje się spoko. Powinien pasować. Zobaczymy, jak on sobie tutaj poradzi z kryciem wszystkich niedoskonałości, bo mam ich dosyć tutaj sporo. I oczywiście standardowo moje zaczerwienienia. Jak na taki podkład, który jest podkładem naturalnym, ma naprawdę tutaj jak na razie dosyć spoko krycie. Przynajmniej te mniejsze wszystkie tutaj moje zaczerwienienia on zakrył i wyrównał. Powiem wam, że ten kolor tutaj, ten nude, on jest taki bardziej żółty.
Im bardziej go tutaj rozcieram, tym wydaje mi się, że on bardziej się traci, więc może przejdę do kolejnego policzka i po prostu zaaplikujemy go tutaj. Ja już w tym podkładzie sobie chodziłam, ja troszeczkę wiem, jak on się tutaj zachowa i jak będzie wyglądał, ale wy oczywiście jeszcze tego tutaj nie wiecie, więc nie będę wam za dużo zdradzała. Jeżeli chodzi o wyrównanie koloru, to jak możecie zobaczyć, jest tutaj naprawdę bardzo dobrze. Ja się zwykle na tym właśnie bardzo mocno tutaj skupiam, żeby on dobrze wyrównywał każdy podkład, koloryt skóry, ponieważ jestem osobą, która bardzo szybko się czerwieni. Jeżeli chodzi o ten kolor, chyba mogłam brać tutaj zdecydowanie jedynkę, ale oczywiście wzięłam dwójkę, nie byłabym sobą. Wiecie co, bo to jest tak różnie, jeżeli chodzi o te podkłady. Raz jak kupię za jasny podkład, to wygląda on w kamerze okropnie i żałuję wtedy, że nie wzięłam, wiecie, ciemniejszego, a potem nagle z drugiej strony wezmę sobie jakiś troszeczkę nawet za ciemny podkład i potem nagle on wygląda jakoś dziwnie. No i w związku z tym, że on jest właśnie taki żółty, no to ja niestety tutaj nałożę go sobie jeszcze oczywiście na szyję. I nawet nie wiem, czy nie będę musiała wyjechać tutaj na ramię, żeby się to tak nie odznaczało, chociaż wystarczy nam ta szyja? Nie, wydaje mi się, że nie wystarczy, bo ta różnica jest tutaj dosyć spora. Hmm, czasem trzeba, po prostu. What the fuck? Co to jest? Oczywiście on tych wszystkich moich większych krost tutaj nie zakrył. Zobaczycie to tutaj za chwilę na zbliżeniu, bo oczywiście was zbliżę, byście zobaczyli, jak ten podkład wygląda nieprzypudrowany. Jeżeli chodzi o jego wykończenie, to na pewno nie jest ono matowe, jak możecie zobaczyć. Jest ono bardziej takie świetliste, naturalne. Podkład na razie jest bardzo lekki i komfortowy. Daję was na zbliżenie, byście sobie zobaczyli, jak on wygląda z bliska. No i myślę, że tutaj na zbliżeniu bardziej możecie zobaczyć ten kolor, który jest dosyć żółty, więc on znacznie tutaj ściemniał, ale samo to, jak ten podkład wygląda na twarz, no to jestem bardzo jak na razie pozytywnie tutaj zaskoczona. Ładnie jest koloryt skóry wyrównany i jak mówiłam, jest on troszeczkę takim rozświetlającym podkładem, ale na twarzy prezentuje się naprawdę prześlicznie, więc jestem z tego powodu bardzo zadowolona. Tutaj prześwitują mi wszystkie takie większe krosty. Ja Wam teraz jeszcze szybko powiem, czego ja sobie tutaj do twarzy użyję. Też będziecie mieli to wszystko podlinkowane w opisie. Puder znam, ostatnio mój ulubieniec. Kolejno do konturowania sobie użyję tego bronzero różu z Biedronki z Bell. Jeżeli chodzi o rozświetlenie, to będzie tutaj standardowo Turbo Highlight. No i na usta użyję sobie mojego ostatnio ulubionego zestawu i to będzie pomadka Znam w numerze siedem. Ja tej pomadki nie lubię tak nosić, wiecie, na co dzień, ale do filmiku jak najbardziej jest ok. No i oczywiście błyszczyk z Fenty. I to będzie tyle, więc ja tutaj nie przedłużam. Za chwilę się widzimy ze skończonym makijażem.
I tak wygląda już skończony makijaż. Dobra, jakie są moje tutaj opinie takie wstępne, jeżeli chodzi o ten podkład? To wszystkie inne produkty, które tutaj nakładałam na twarz, nakładały się bardzo dobrze i podkład został w stanie nienaruszonym, czyli bardzo fajnie on tutaj na tej twarzy zastyga i póki co się trzyma. Ale jak możecie zobaczyć, puder bardzo ładnie też tą twarz zmatowił, przez co ona w tym momencie wygląda, jakby była z takim właśnie naturalnym efektem rozświetlenia. Nie jest on ani za mocny, ani też za lekki. Moim zdaniem na razie to wygląda tutaj bardzo ładnie. Mamy teraz godzinę ósmą. Zobaczymy się tutaj na podsumowaniu, myślę, po dziesięciu godzinach, więc w tym momencie zapraszam Was na przebitki. No hejka kochani, witajcie tutaj po czasie. Przed chwilą na przebitkach mogliście zobaczyć, jak ten podkład wyglądał zaraz po nałożeniu oraz po około dziesięciu godzinach. Przychodzę teraz do Was z podsumowaniem, jakie są jego plusy oraz minusy. Na wstępie Wam powiem, że jest to bardzo pozytywne tutaj dla mnie zaskoczenie, jeżeli chodzi o ten podkład, bo spisał się on nawet, no przyznam Wam się szczerze, dobrze. Muszę zacząć tutaj od ogólników, czyli od opakowania, które swoją drogą jest naprawdę bardzo ładne. Ogólnie mega mi się podoba Cała ta szata graficzna właśnie tej kolekcji Plante z Sorai. Z samego opakowania też korzysta się tutaj bardzo dobrze. Teraz przejdziemy już do konkretów, czyli do podkładów. Sam podkład ma konsystencję taką troszkę gęstą, ale mimo to bardzo dobrze się go rozprowadza. Ma on taki bardzo przyjemny, świeży zapach, który na szczęście nie jest wyczuwalny w ciągu dnia na skórze. Krycie ma on średnie w kierunku mocnego. Nie bałabym się tego tutaj użyć. Jest to chyba jeden z bardziej kryjących takich podkładów, jeżeli chodzi właśnie o te naturalne, które ostatnio dla Was testowałam. I to mnie tutaj bardzo pozytywnie zaskoczyło. Fakt, przebijały mi tutaj te moje niedoskonałości, ale ogólnie rzecz biorąc było naprawdę bardzo dobrze, jeżeli chodzi o krycie. I też koloryt skóry był tutaj bardzo dobrze wyrównany, nie mam się do czego tutaj, jeżeli o to chodzi, przyczepić. Nie robi on też na twarzy takiego efektu maski, mimo tego, że to krycie jest troszeczkę tutaj większe. Wygląda naprawdę bardzo naturalnie i też ten efekt, jaki on nawet po czasie zapewnił, no to mi się on osobiście nawet tutaj podoba, jeżeli mówię o tym, co widać tutaj na żywo. Ale przejdźmy dalej. I też kolejnym plusem będzie to, że ta formuła, mimo tego, że jest taka gęsta dosyć, to i tak on jest na twarzy bardzo lekki i skóra jest nieprzeciążona, niezmęczona też moim zdaniem po czasie. I nawet się tutaj pozytywnie zaskoczyłam, jeżeli chodzi o trwałość, bo porównując na przykład inne podkłady, które też w ostatnim czasie Wam testowałam, no to na przykład one miały większe starcie niż ten. On lekko zszedł z brody i z nosa, policzki tutaj były nieruszone, mimo tego, że miałam maskę na twarzy w ciągu dzisiejszego dnia. I on też bardzo ładnie wygładza pory. Mogliście to zobaczyć na przebitkach. Zaraz po nałożeniu tego podkładu była po prostu rewelacja i też po czasie widzę, że one nie są jakoś szczególnie tutaj podkreślone. Ale też myślę, że musimy tutaj oczywiście porozmawiać o minusach tego produktu, bo też się takie tutaj znajdą. I pierwszym takim dosyć dużym tutaj minusem jest to, że jest naprawdę mało odcieni tego podkładu, bo tylko trzy. Zdecydowanie za mało jak dla mnie. Odnoszę też dziwne wrażenie, że może być on mało wydajny i że szybko się skończy, bo używałam go dosyć sporo i tak już troszeczkę pusto tutaj jest, jeżeli chodzi o tą tubkę, więc może moje myślenie jest błędne, ale tak mi się wydaje, że może się on szybko skończyć. I kolejnym minusem jest to, że on ciemnieje i przy doborze koloru bym radziła zwrócić na to uwagę, bo mogliście zobaczyć, jak on u mnie tutaj zoksydował. No i oczywiście ostatni minus to standardowy dla mojego typu cery, akurat on się dosyć szybko też tutaj wyświeca. Jednak mimo tego, że on się wyświecił, to nie wygląda jakoś tak szczególnie źle. Myślę, że jeżeli chociaż raz bym go w ciągu dnia poprawiła pudrem, no to byłoby tutaj wszystko w porządku, bo naprawdę bardzo pozytywnie mnie on zaskoczył, mówiąc szczerze. Dajcie mi koniecznie znać, czy wy stosowaliście ten podkład i jak się on u was sprawdził. Oczywiście dajcie znać w komentarzach. Dla mnie jest to bardzo pozytywne zaskoczenie tutaj. Nie spodziewałam się, Że będzie on tak ładnie wyglądał. A z mojej strony jest to już wszystko. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a także o odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. I cóż, kochani, do następnego razu. Buziaki, trzymajcie się, cześć! Mua!
I don't know which way to go.